Z paskiem nie może. Czekaj. Dobra, włącza się kamera. Akcja, panie kolego, tak? Jak w tym, jak u Spielberga. Dobra, ale nie widzę podglądu. Poczekajcie chwilę. Ja muszę widzieć podgląd. To się już nagrywa. Nagrywa się, ale ja nie widzę podglądu, więc czekamy chwilę na podgląd. Co jest do... O. Dobra, jest podgląd. Siemaneczko, z tej strony Tuba. Tak, pewnie to wytnę, ale nieważne. Wyszły nowe Note'y. 20, Note 20 i 20 Ultra, 5G i nie 5G. W dzisiejszych czasach kupować smartfon nie 5G za 4000, to nie. Kto to kupi, to nie wiem. Wyszły nie tylko smartfony, bo to akurat wideo zaczynajmy od słuchawek. Wyszły słuchawki, które wyglądają jak fasolki, rozumiesz? Fasolki, tak jak kiedyś był taki program fasolki. Teraz można sobie kupić słuchawki za 800 zł, tak? Zaraz dokonamy zakupu. Piękny monitor wyszedł, ale nie możesz go przykręcić do ściany, więc to też takie jest tego, wiesz, nie wiadomo. Ale piękny, to jest raczej telewizor. I taki spryskacz do ciuchów. Wkładasz sobie do szafy, on ci pstryka i masz ciuchy chyba wyprane czy czyste, no nie wiem, jest odkurzacz też, który powinien sam odkurzać, ale jednak chyba musisz go trzymać. Ile kosztuje, jak myślisz, ten odkurzacz? 2000? 3000? 2649 zł. Mówiłem. Mówiłem, że to nie są tanie rzeczy. Tak, panie kolego. I 550 W to słaby. To mój ma 2300. A to mój był za komuny, zajebisty człowiek. Jak się to normalnie dywan do góry aż idzie, słuchaj, ten. I sąsiadka wali od dołu. Panie, płytki lecą mi ze ściany. Widzisz, o to chodzi, kurde. A 550 W to co? To z tym to nic. To taki wyżyłowany, on będzie taki wysokoobrotowy, to teraz wszystko tak robią. No wiem, że malutki silniczek, no to chłopie, taki silnik to ja mam w zegarku większy. To nie, to dobra, nieważne. To nie jest wideo o odkurzaczach. To jest o Galaxy Note, Galaxy Watchu 3, Galaxy Buds Live, które zaraz zakupimy, tak, patrz jakie piękne fasoleczki. Galaxy Tab 7, który pewnie jest taki sam jak 6, tylko ten miedziany, a tamten był czarny. No jest 20 to stary. Dobra, ale zacznijmy od fasolek, prawda? Fasolki przejdziemy tutaj. Nowe i piękne, prawda? Była promocja w poprzednim wideo, miałem za 350 zł budsy dwójeczki. Ja skorzystałem, ten kto skorzystał, to tego widzisz. O, jej to pasuje, słuchaj tego. Piękne uzębienie, piegi. Co to mi tu wyszło? Rudy ten, to dla dziewczyn takie błyszczące, to jak klipsy, wiesz, wygląda, czy jakieś coś, to nawet fajnie wygląda. No i co? Poznaj Galaxy Buds Live.
Niebywały wygląd. No dobra, ale jakieś zdjęcia się... Aha, animacja, dobra, animacja. Oj, zobacz. I one nie mają gumek, tak jak ja mam gumki w budsach tych niebieskich, rozumiesz? W dwójkach. Tu masz gumeczki. Przepraszam, walnąłem w mikrofon. Tutaj jest kamera. I to jak się włoży do ucha, to to siedzi porządnie i izoluje ci, izoluje cię od otoczenia i taka izolacja powoduje, że masz większe, znaczy większe, no, mocniejsze tony niskie, prawda? I to wszystko ładnie gra. Tutaj nie ma tej izolacji, więc trochę mogę z tymi tonami to może być różnie, aczkolwiek jest dużo dziur, więc tak zwany bass reflex tutaj jest, więc może to będzie jakoś fajnie działać. Dużo sensorów, widzę, że tutaj jest jeden sensor, 3 mikrofony, fajnie, no zobaczymy, kupimy, dowiemy się, lecimy dalej w dół. 3 kolory są, białe, miedziane, no, weszło mi z głowy, i czarne. Czarne wyglądają tak, wiesz, no też takie są błyszczące i to tak się trochę boję, że jacyś mężczyźni mogą mnie podrywać na mieście, jak będę sport uprawiał, wiesz, rozumiesz, spocony mężczyzna na mieście. Może być niebezpiecznie, nie wiem, czy nie będę musiał uciekać później. Więc dlatego biorę białe, bo te nie platynowe, tylko miedziane. O, fajnie, platynowe było w sumie też nie. Miedziane to tak, jakbyś, nie wiem, ze stoczni, no nieważne. O, widzisz, tak, no nie no. To nie ja, słuchaj. Białe przynajmniej będą, też będą ludzie myśleć, że masz ten, no, aparat słuchowy. Raz sobie stoję na przystanku, podchodzi facet i panie, taki starszy pan i pyta, panie, co to pan ma za aparat słuchowy? Wiesz, taki facet po 80, ja zdejmuję i pytam, co? On, panie, co to masz za aparat słuchowy? Ja mówię, że to są pańszana słuchawki. Aha, to przepraszam. Ten facet był jednak zaskoczony, że taka technologia może być. Zobacz, ładna dziewczyna i to się świeci jednak. Dla dziewczyny fajne, bo tak jakby miała klipsy, wiesz, tam jakieś tego, facet tak nie bardzo. To już mówiłem. I jest aktywne, redukcja szumu aktywna. I to jest ciekawe, jak to działa, bo w słuchawkach Sony na przykład działa to zajebiście. A w tych? Zobaczymy. Przyjdą, zobaczymy. O, redukcja nawet 97%. Aktywna redukcja. Certyfikat, więc to musi działać. No kurczę. Okaże się. Oczywiście głośniki są marki, znaczy głośniki, słuchawki są marki AKG, 12 mm, czyli spore, fajnie. Wyglądają fajnie, nie będą tak odstawać jak bacy. Bacy nie odstają strasznie, ale troszeczkę. O, to jest w środku, czyli mam tak, kanał, mamy odpowietrzniki, zmniejszają zamknięcie, aby uzyskać przestrzenny dźwięk.
Na papierze fajne, a w rzeczywistości zaraz, znaczy zaraz, no jak przyjdą, to zobaczymy. 12 bodajże mają, tak? Jakoś 12, no zaraz zobaczymy mniej więcej. Dobra, i to jest wszystko o tych słuchaweczkach, więc dodajemy je w przedsprzedaży do koszyka, tak? Gdzie jest nasz koszyk? I co? Białe, czarne? Jak myślisz? Białe, no kurczę, no. Musi być białe. Zakup na raty bez pierwszej wpłaty? Nie, kurczę, słuchaj. Hajs z YouTube'a się nie zgadza, ale trudno. Weźmiemy za gotóweczkę pewnie. Tidal w prezencie 4 miesiące. No to 4 zł miesiąc kosztuje na Allegro. To szału nie ma, słuchaj. O, jako pierwszy będę je miał w paczkomacie minutę po północy 21 sierpnia. 21. Czyli pamiętaj, w kalendarzu 20 sierpnia o 12 w nocy stój przed paczkomatem i czekaj, nie? Tak, dobra. 849 zł. Pół wypłaty, no dobra, trudno. Czego się nie robi dla YouTube'a, rozumiesz? Nie. Dobra, dodane, a to już miałem wcześniej dodane. Taka ciekawa historia, to jedne skasujemy, są tylko jedne. Dobra, to jest jedno. Słuchaweczki. A teraz nocik, panie kolego. Zrobimy w następnym odcinku, a przedzielimy to.